Cześć, witajcie w nowym filmie. Koty są ukochanymi towarzyszami ludzi od wieków, ale czy wiesz, że niektóre rasy kotów są zakazane w niektórych częściach świata? Może to wynikać z obaw ludzi o zdrowie lub bezpieczeństwo zwierzęcia lub dlatego, że są one uważane za zbyt niebezpieczne, aby trzymać je jako zwierzęta domowe. Dziś przedstawimy 20 zakazanych ras kotów na świecie. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Kot sawana to rasa hybrydowa, która jest zakazana w niektórych częściach świata ze względu na jej dzikie pochodzenie. Ta egzotyczna rasa jest krzyżówką afrykańskiego serwala i kota domowego, co oznacza, że zachowuje niektóre ze swoich dzikich cech. Kiedy są hodowane z kotem domowym, mogą odziedziczyć niektóre z tych dzikich cech, takich jak długie nogi, duże uszy i cętkowana sierść. Mogą również zachować niektóre ze swoich dzikich zachowań, w tym silny instynkt łowiecki, agresję terytorialną i tendencję do rozpylania moczu w celu oznaczenia swojego terytorium. Niektóre miejsca zakazują hodowli kotów sawana, ponieważ są one postrzegane jako potencjalne zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego lub lokalnej fauny. Incydenty są rzadkie, ale w 2012 roku kot sawana uciekł z domu swojego właściciela w Stamford w stanie Connecticut i zaatakował psa sąsiada. Niektóre miejsca, w których posiadanie kotów sawana jest zakazane, to Australia, Nowa Zelandia i Cypr, a także Stany w Stanach Zjednoczonych, takie jak Nowy Jork, Georgia i Hawaje. W niektórych innych miejscach mogą istnieć ograniczenia lub wymagania dotyczące posiadania kota sawana, tak jak uzyskanie pozwolenia lub trzymanie kota w domu przez cały czas. Numer 19. Kot szkocki zwisłouchy to rasa kota domowego znana z charakterystycznych zagiętych uszu. Chociaż rasa ta jest popularna wśród wielu entuzjastów kotów na całym świecie, jest ona również zakazana w niektórych miejscach ze względu na obawy o zdrowie i dobrostan kotów. Kot ten ma mutację genetyczną, która wpływa na rozwój chrząstki w uszach, powodując ich zagięcie do przodu i w dół. Chociaż cecha ta jest uważana za pożądaną przez wiele osób, może ona również prowadzić do problemów zdrowotnych samych kotów. W szczególności mutacja może powodować pogrubienie i nieprawidłowe zniekształcenie chrząstki ucha, co prowadzi do przewlekłego bólu, stanów zapalnych i infekcji w przewodzie słuchowym. W dłuższej perspektywie może to skutkować stanem znanym jako osteochondrodysplazja, który może obejmować sztywność stawów, zapalenie stawów i trudności w poruszaniu się. W rezultacie niektóre rządy i organizacje zajmujące się dobrostanem zwierząt postanowiły zakazać hodowli lub posiadania tej rasy kotów, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się tej mutacji genetycznej. Na przykład kot ten jest zakazany w niektórych częściach Europy, w tym w Danii i Niemczech.
Numer 18. Kot tybetański jest gatunkiem chronionym, a handel lub trzymanie go jako zwierzę domowe jest nielegalne w większości części świata. Kot tybetański to niewielki gatunek dzikiego kota występujący w górzystych regionach Chin, w tym górach Qinling i Minshan. Jego futro jest piaskowo-brązowe z czarnymi plamami. Ma krótki ogon i okrągłe uszy z białym futrem na grzbiecie. Jest to samotne i nieuchwytne zwierzę, które poluje głównie na gryzonie i małe ssaki. Ten majestatyczny kot jest wymieniony jako narażony na wyginięcie, a jego populacja na wolności szacowana jest na mniej niż 10 tysięcy osobników. Największym zagrożeniem dla kota tybetańskiego jest utrata i degradacja siedlisk spowodowana działalnością człowieka, taką jak wycinka lasów, rolnictwo i górnictwo. Kot tybetański jest również zagrożony polowaniem przez ludzi na jego futro, które jest używane do produkcji odzieży i dekoracji w niektórych częściach Chin. Gatunek ten jest wymieniony jako gatunek chroniony klasy pierwszej, co stanowi najwyższy poziom ochrony w Chinach. Numer 17. Ryś kanadyjski jest jednym z najbardziej onieśmielających kotów z niezwykle dużymi łapami, które pozwalają mu chodzić po śniegu bez zapadania się. W rzeczywistości jego łapy mogą być nawet dwa razy szersze. Ryś kanadyjski to średniej wielkości gatunek dzikiego kota występujący w lasach Ameryki Północnej, w tym w Kanadzie i na Alasce. Jest blisko spokrewniony z rysiem euroazjatyckim i jest uważany za odrębny gatunek od rysia rudego. Ryś kanadyjski jest ważnym drapieżnikiem w swoim ekosystemie i żywi się głównie zajęcami, ale żeruje również na innych małych ssakach, takich jak gryzonie i ptaki. Jest dobrze przystosowany do zimnych i śnieżnych środowisk i ma sierść, która zmienia kolor, aby wtopić się w zaśnieżony krajobraz. Chociaż gatunek ten jest wymieniony jako posiadający stabilną wielkość populacji w swoim zasięgu, ryś kanadyjski jest zagrożony utratą siedlisk z powodu działalności człowieka. W rezultacie ten śnieżny kot jest chroniony w wielu częściach świata, co sprawia, że posiadanie go jako zwierzęcia domowego jest nielegalne. Numer 16. Kot pustynny, znany również jako kot arabski, to niewielki gatunek dzikiego kota pochodzący z pustyń Afryki Północnej, Bliskiego Wschodu i południowo-zachodniej Azji. Jest dobrze przystosowany do życia w suchym środowisku i żywi się głównie małymi gryzoniami i zajęcami. W Arabii Saudyjskiej i Zjednoczonych Emiratach Arabskich kot pustynny jest uznawany za gatunek rzadki i chroniony, a polowanie na niego jest zabronione. Kot pustynny wywodzi się również z mitów, w których opisywany jest jako gatunek bardzo potężny i rzadko spotykany. Kot ten żyje w ekstremalnie gorącym i suchym środowisku i może tolerować temperatury do 52 stopni Celsjusza bez cierpienia z powodu gorąca.
W przeciwieństwie do większości innych gatunków kotów, kot pustynny może uzyskać całą potrzebną mu wodę z pożywienia, a zatem nie potrzebuje wody, aby przetrwać na pustyni. Ponadto kot ten ma unikalny sposób chodzenia, który pomaga mu szybko poruszać się po piaszczystym terenie bez zapadania się. Jest jednak mało prawdopodobne, aby łatwo się na niego natknąć. Kot pustynny to samotne i nieuchwytne zwierzę, które większość czasu spędza pod ziemią lub ukrywając się pod skałami i roślinnością, aby uniknąć drapieżników i palącego słońca. Koty te są zakazane jako zwierzęta domowe w krajach takich jak Australia, Nowa Zelandia i części Stanów Zjednoczonych, takich jak Kalifornia i Nowy Jork. Numer 15. Manul stepowy, znany również jako manul, to niewielki gatunek dzikiego kota pochodzący z łąk i stepów Azji Środkowej. Można go znaleźć od Iranu i Afganistanu na zachodzie po Chiny i Mongolię na wschodzie. Manul ma grube futro, które zapewnia ochronę przed zimnym klimatem i jest dobrze przystosowany do suchego i górzystego siedliska. Posiadanie manula jako zwierzęcia domowego jest jednak zabronione w większości krajów, w tym Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, gdzie są one klasyfikowane jako gatunki chronione i zagrożone. Manul ma charakterystyczną okrągłą twarz z dużymi, wyrazistymi oczami i małymi uszami pokrytymi gęstym futrem, które chroni je przed zimnem. Ma reputację zrzędliwego i zdystansowanego ze względu na swój wyjątkowy wyraz twarzy i zachowania. Jednak w rzeczywistości jest to bardzo potulne i nieagresywne zwierzę, które rzadko atakuje ludzi lub inne zwierzęta, chyba że jest zagrożone lub osaczone. Numer 14. W wysokogórskich siedliskach Andów w Ameryce Południowej żyje kot andyjski. Ten mały gatunek dzikiego kota jest wymieniony jako zagrożony z powodu utraty siedlisk i polowań i jest chroniony na mocy przepisów krajowych. Kot andyjski jest jednym z najrzadszych i najmniej znanych gatunków dzikich kotów na świecie i jest również nazywany kotem duchem, ponieważ rzadko widuje się go na wolności. Kot ten jest również jednym z najmniejszych gatunków dzikich kotów, ważąc zaledwie około 5 do 7 kg i mierząc około 55 do 75 cm długości. Kot andyjski ma długie, gęste futro, które pomaga mu utrzymać ciepło w zimnych, wysokogórskich środowiskach, które zamieszkuje. Chociaż jego dieta składa się głównie z małych gryzoni i ptaków, może on również żerować na ssakach, takich jak wisacza i szynszyle górskie. Zdecydowanie zaleca się zapoznanie się z przepisami i regulacjami dotyczącymi posiadania zwierząt egzotycznych w danym kraju, aby ustalić, czy posiadanie kota andyjskiego jako zwierzęcia domowego jest legalne.
Numer 13. Rysie to dzikie koty występujące w Ameryce Północnej. Znane są ze swoich charakterystycznych wygiętych ogonów, które są krótkie w porównaniu do długich ogonów innych dzikich kotów. Posiadanie ich jest wszędzie nielegalne, ponieważ jest to niebezpieczne zarówno dla ciebie, rysia, jak i ekosystemu. Nie trudno jednak zrozumieć, dlaczego ludzie podziwiają te zaciekłe, a jednocześnie piękne koty. Rysie są doskonałymi wspinaczami i mogą z łatwością wspinać się na drzewa. Jest również mało prawdopodobne, aby usłyszeć ich miauczenie. Rysie mają charakterystyczną wokalizację, która brzmi jak krótki, głęboki warkot lub wysoki, przenikliwy krzyk. Koty te są wykwalifikowanymi myśliwymi i mogą zabijać ofiary znacznie większe od siebie, takie jak jelenie lub antylopy. Mają unikalny styl polowania, w którym tropią ofiarę, a następnie rzucają się na nią szybkim skokiem. Pomimo niewielkich rozmiarów, rysie są potężnymi drapieżnikami i potrafią bronić się przed większymi zwierzętami, w tym kojotami, a nawet niedźwiedziami. Numer 12. Kotek rudy jest jednym z najmniejszych gatunków kotów na świecie, o średniej długości zaledwie 35 cm i wadze około 1,5 kg. Ten uroczy kot ma unikalny wzór małych, rdzawo-brązowych plamek rozrzuconych po całym ciele. Są głównie nocnymi łowcami i posiadają zwinność pozwalającą im uchwytać małe ofiary, takie jak gryzonie, ptaki i owady. Ich siedliska obejmują głównie łąki i suche lasy w Indiach i na Sri Lance, gdzie preferują gęstą roślinność i skaliste szczeliny. Niestety w wielu krajach trzymanie kota rudego jako zwierzęcia domowego jest zabronione. Wynika to z potrzeby ochrony dzikich gatunków i zapewnienia ich przetrwania na wolności. Jednak przepisy i regulacje dotyczące posiadania egzotycznych zwierząt różnią się w zależności od kraju. Przyczyniając się do ochrony kotów, mogą one rozwijać się w swoich naturalnych siedliskach, zabezpieczając swoje istnienie dla przyszłych pokoleń. Numer 11. Kiedy ten kot wyłoni się z piasku, nie uwierzysz własnym oczom. Poznaj nieuchwytnego karakala, znanego również jako ryś pustynny. Te oszałamiające i inteligentne dzikie koty pochodzą z Afryki, Bliskiego Wschodu i części Azji. Niestety ich wygląd i zdolności łowieckie sprawiły, że stały się celem myśliwych i kłusowników. W rzeczywistości karakal jest chroniony lub zakazany w wielu krajach, w tym w Australii, Nowej Zelandii i większości krajów europejskich. Karakale znane są ze swoich niesamowitych zdolności do skakania, ponieważ są w stanie wyskoczyć wysoko w powietrze, aby złapać ptaki w pełnym locie. Karakale mają duże zdolności adaptacyjne i można je znaleźć w różnych siedliskach, od pustyń i sawan po lasy i góry.
Karakal ma charakterystyczny wygląd, z krótkim czerwono-brązowym futrem, długimi kępkami uszu i czarną kępką na końcu ogona. Są również bardzo inteligentne, zdolne do rozwiązywania problemów, a nawet uczenia się poprzez obserwację innych zwierząt. Te niesamowite stworzenia były niegdyś trzymane jako zwierzęta domowe przez starożytnych Egipcjan, którzy postrzegali je jako symbole siły i wdzięku. Numer 10. Z zaledwie kilkuset osobnikami pozostającymi na wolności, ryś iberyjski, znany również jako ryś hiszpański, jest jednym z najbardziej zagrożonych kotów na świecie. Ten niewielki dziki kot pochodzący z Półwyspu Iberyjskiego w południowo-zachodniej Europie, gdzie kiedyś swobodnie wędrował i był powszechnym widokiem. Jednak utrata siedlisk, polowania i choroby doprowadziły do dramatycznego spadku ich liczebności i obecnie są uważane za krytycznie zagrożone. Ponadto w większości krajów europejskich trzymanie ich jako zwierząt domowych jest nielegalne. Są średniej wielkości, mają charakterystyczne kępki uszu, krótki ogon i piękne, cętkowane futro. Oprócz utraty siedlisk i polowań, ryś iberyjski cierpi również na choroby, takie jak białaczka kotów i wirus niedoboru odporności kotów. Samice rysi iberyjskich mają unikalny sposób wychowywania młodych. Co kilka dni przenoszą swoje kocięta z legowiska do legowiska, aby chronić je przed drapieżnikami. Innym interesującym faktem jest to, że ryś iberyjski ma charakterystyczną wokalizację, która brzmi jak połączenie warczenia i miauczenia. Numer 9. Jaguar undi to mały dziki kot pochodzący z Ameryki Środkowej i Południowej. Nazwa jaguar undi pochodzi od fizycznego podobieństwa zwierzęcia zarówno do jaguara, jak i łasicy, przy czym jaguar oznacza dużego kota, a undi oznacza łasicę w języku guarani. Występują w różnych siedliskach, w tym w lasach, na łąkach i bagnach i są znane ze swojego wyjątkowego wyglądu i zachowania. W wielu krajach, w tym w Brazylii, Meksyku i Stanach Zjednoczonych, jaguar undi jest gatunkiem chronionym z powodu utraty siedlisk. Zabronione jest polowanie i chwytanie tych kotów bez zezwolenia, a podejmowane są wysiłki w celu zachowania ich siedlisk i populacji. Jaguar undi ma charakterystyczny wygląd, z długim, smukłym ciałem, krótkimi nogami i małą głową. Mają czerwono-brązową sierść, która jest ciemniejsza na grzbiecie i jaśniejsza na bokach i brzuchu. Ich uszy są okrągłe i krótkie, a długi ogon jest często ciemniejszy niż reszta ciała. W przeciwieństwie do wielu innych dzikich kotów, jaguar undi jest aktywny w ciągu dnia i często można go zobaczyć polującego i eksplorującego w biały dzień. Numer 8.
Co się stanie, gdy zmieszasz kota domowego z kotem z dżungli? Chausie. W krajach takich jak Australia i Nowa Zelandia rasa ta nie jest uznawana, a zatem jej import lub posiadanie jest nielegalne. Jeśli chodzi o polowania, kot dżungarski jest wymieniony jako gatunek chroniony w wielu krajach, w tym w Indiach, Egipcie i Turcji, gdzie występuje na wolności. Polowanie na kota dżungarskiego lub jego hybrydę jest zatem nielegalne w tych krajach. Porozmawiajmy jednak o samym chausie. Rasa ta znana jest ze swojego dzikiego wyglądu, z muskularną budową i uderzającymi plamami i paskami na sierści. Chausie jest znany ze swojego zamiłowania do wody i często bawi się, a nawet pływa w basenach lub innych obszarach wodnych. Są bardzo inteligentne i można je wyszkolić do wykonywania sztuczek, a nawet chodzenia na smyczy. Mają również silny instynkt łowiecki i często przynoszą swoim właścicielom prezenty w postaci małych zwierząt, takich jak myszy lub ptaki. Numer 7. Ocelot to mały dziki kot występujący w Ameryce Środkowej, znany ze swojego uderzającego wyglądu i wyjątkowego zachowania. W wielu krajach, w tym w Stanach Zjednoczonych, posiadanie ocelota jako zwierzęcia domowego jest nielegalne ze względu na jego chroniony status. Chociaż posiadanie ocelota jako zwierzęcia domowego może być kuszące ze względu na jego wyjątkowy wygląd i zachowanie, ważne jest, aby pamiętać, że są to dzikie zwierzęta. Mogą być bardzo dzikie, dużo miauczeć i warczeć. Ten dziki kot jest znany ze swojej charakterystycznej sierści, która jest pokryta plamami i paskami, które pomagają mu wtopić się w otoczenie. Są to średniej wielkości koty o długich nogach i długim ogonie, które są zręcznymi wspinaczami i myśliwymi. Oceloty żywią się głównie małymi ssakami, takimi jak gryzonie i króliki, ale jedzą także ptaki, gady i ryby. Innym interesującym faktem jest to, że są znane z preferowania zabawy patykami. Numer 6. Większość ludzi prawdopodobnie wie, że koty nienawidzą wody, ale kiedy zobaczysz tego następnego kota, to już inna historia. Poznaj kota cętkowanego, znanego ze swojego półwodnego trybu życia i umiejętności łowienia ryb. Koty cętkowane mają częściowo błoniaste łapy, które pozwalają im pływać i chodzić po miękkich powierzchniach, takich jak błoto i bagna. Nie trzeba dodawać, że są doskonałymi pływakami i często nurkują pod wodą, aby łapać ryby, kraby i inne wodne ofiary. Można je znaleźć w Azji Południowo-Wschodniej, głównie na terenach podmokłych i lasach namorzynowych Bangladeszu, Indii, Sri Lanki, Nepalu i Tajlandii. Koty cętkowane mają charakterystyczny wzór sierści, w tym czerwono-brązowe futro z czarnymi plamami i paskami, co pomaga im idealnie wtopić się w ich naturalne środowisko. Ale tylko dlatego, że są półwodne, nie oznacza to, że zmieniają swoje dzikie zwyczaje. Koty cętkowane są zazwyczaj samotnikami i są najbardziej aktywne w nocy.
Numer 5. Jakby kot marmurkowy nie był wystarczająco fascynujący, ten mały dziki kot jest nazywany tygrysem drzewnym. Ten niewielki gatunek dzikiego kota występuje głównie w Azji Południowo-Wschodniej, w tym w Tajlandii, Kambodży, Malezji, Indonezji i na Filipinach. Są rzadko spotykane i znane z unikalnego wzoru sierści, która jest ciemnobrązowa lub szara z czarną marmurkowatością, plamami i paskami. Jest zręcznym wspinaczem i większość czasu spędza na drzewach, gdzie poluje na zdobycz i ucieka przed większymi drapieżnikami. To zachowanie doprowadziło do nadania temu gatunkowi przydomka tygrysa drzewnego. Koty te mają duże, wyraziste oczy i długie wąsy, co zapewnia im doskonały wzrok i zmysł dotyku. Ich ciała są długie, smukłe i zwinne, ze stosunkowo krótkimi nogami i krzaczastym ogonem, który pomaga im utrzymać równowagę na drzewach. Są one jednak zaciekle chronione przez różne organizacje. Gatunek ten jest obecnie wymieniony jako narażony na wyginięcie, z malejącą populacją w większości jego zasięgu. Numer 4. Kot bengalski to hybrydowa rasa kotów stworzona przez skrzyżowanie azjatyckiego kota lamparciego z kotem domowym rasy syjamskiej lub perskiej. Rezultatem jest kot o uderzającym wyglądzie, charakteryzujący się cętkowaną sierścią i muskularnym, atletycznym ciałem. Koty bengalskie znane są ze swojej aktywnej i zabawowej natury, a także inteligencji i ciekawości. Do szczęścia potrzebują dużo stymulacji umysłowej i fizycznej i często lubią interaktywne zabawy ze swoimi właścicielami, a także zabawki logiczne i drapaki. Pomimo ich popularności jako zwierząt domowych, koty bengalskie są zakazane w różnych częściach świata. Na przykład na Hawajach zabronione jest posiadanie wszystkich egzotycznych zwierząt domowych, w tym kotów bengalskich. W Connecticut i Nowym Jorku posiadanie kotów bengalskich jest ograniczone do osób posiadających specjalne zezwolenia lub licencje, a w niektórych przypadkach może być całkowicie zakazane. Ponadto koty bengalskie są uważane za dzikie lub egzotyczne gatunki w Australii i wielu krajach europejskich i mogą być trzymane tylko w określonych warunkach. Nawet w miejscach, w których posiadanie kotów bengalskich jest legalne, czasami obowiązują pewne przepisy. Na przykład, aby trzymać kota bengalskiego jako zwierzę domowe, rasa ta musi pochodzić od co najmniej 5 pokoleń od swoich dzikich przodków. Numer 3. Kot czarnołapy jest jednym z najmniejszych gatunków dzikich kotów na świecie, a dorosłe osobniki ważą zazwyczaj od 1 do 2 kg. Występują głównie w południowej Afryce, w krajach takich jak Namibia, Botswana i RPA. Koty czarnonogie na ogół nie są trzymane jako zwierzęta domowe, a ich posiadanie jako zwierząt domowych jest nielegalne w wielu częściach świata. Na przykład w Stanach Zjednoczonych są one uważane za gatunek nieudomowiony, a ich posiadanie bez specjalnych zezwoleń lub licencji jest zabronione.
Podobnie koty czarnołapy są uważane za gatunek dziki lub egzotyczny w wielu innych krajach, w tym w niektórych częściach Europy i Azji. To, co czyni tego kota tak interesującym, to fakt, że ma on wyższy wskaźnik skuteczności polowań niż jakikolwiek inny kot, wynoszący 60%. Koty te prowadzą głównie nocny tryb życia i spędzają większość swoich godzin na polowaniu na zdobycz. Są biegłymi łowcami z zasadzki, podchodząc do ofiary ukradkiem z niskiej pozycji przykucniętej, a następnie rzucając się na nią. Oprócz tego, że są utalentowanymi myśliwymi, koty czarnołape znane są również z doskonałych umiejętności wspinania się i skakania. Zaobserwowano, że z pozycji stojącej skaczą nawet do sześciokrotności długości swojego ciała. Numer 2. Złotokot afrykański to średniej wielkości gatunek dzikiego kota występujący w lasach deszczowych Afryki Środkowej i Zachodniej, od Senegalu na zachodzie po Kenię na wschodzie. Zamieszkują gęste lasy i można je również znaleźć na obszarach górskich do wysokości 4000 metrów nad poziomem morza. Mają krótką, gęstą sierść w kolorze od czerwono-brązowego do szarego. Podczas gdy większość gatunków kotów to osobniki samotne, u tego gatunku zaobserwowano polowanie i podróżowanie w parach lub grupach rodzinnych. Koty te są zwinnymi wspinaczami i są znane z tego, że większość czasu spędzają wysoko w koronach drzew. Niestety, może ich pozostać tylko kilka tysięcy. Ze względu na utratę siedlisk i eksploatację, afrykańskie złote koty są klasyfikowane jako prawie zagrożone. Są one również chronione prawem w wielu krajach, w których występują. W Stanach Zjednoczonych oraz niektórych częściach Europy i Azji trzymanie tych kotów jako zwierząt domowych jest nielegalne lub obowiązują pewne ograniczenia. Numer 1. Serwal to mały lub średniej wielkości dziki kot występujący na sawannach i łąkach Afryki. Są zręcznymi myśliwymi i polują na antylopy i zające na Saharze z niewiarygodnie długimi nogami w stosunku do wielkości ciała. Ich uszy są największe ze wszystkich gatunków kotów i mają wyostrzony słuch, aby zlokalizować zdobycz. Są również doskonałymi myśliwymi, a ich długie nogi i duże uszy sprawiają, że doskonale nadają się do chwytania małych ofiar w wysokiej trawie. Dodatkowo są w stanie skoczyć ponad 3 metry w górę, aby złapać ptaki. Mają jednak również nietypową technikę polowania na gryzonie, która polega na uważnym nasłuchiwaniu dźwięków i ruchów przed skokiem na gryzonia z góry. W Stanach Zjednoczonych serwale są klasyfikowane jako zwierzęta egzotyczne, a przepisy regulujące ich posiadanie różnią się w zależności od stanu. Niektóre stany mają całkowity zakaz posiadania tych kotów, podczas gdy inne wymagają od właścicieli uzyskania zezwoleń na trzymanie ich jako zwierząt domowych. Na przykład w Kalifornii koty te są zabronione jako zwierzęta domowe, podczas gdy na Alasce są dozwolone za pozwoleniem. Jednak coraz więcej krajów decyduje się na całkowity zakaz posiadania tych zwierząt jako zwierząt domowych, w tym Indie, Wielka Brytania i inne kraje europejskie.
Jakiego masz kota i jak się nazywa? Czy uważasz, że te koty powinny być zakazane? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.